Witajcie w odcinku, w którym opowiem Wam pewną znajomość z klientem, kolegą, który zrezygnował z reklamacji akumulatora. Wrzuciłem któregoś razu shortsa na swój kanał Motokuncik na YouTubie. No i tam się spotkałem z prośbą, żeby puścić całą rozmowę. Ale żeby puścić całą rozmowę, to muszę Wam opowiedzieć pewną historię. Zapraszam. Partnerem odcinka jest sklep opon kropka com, dzięki czemu otrzymujecie kod rabatowy motokuncik. Wchodzicie na stronę sklep opon kropka com, zamawiacie komplet opon do swojego samochodu, jaki chcecie, z wysokiej półki, z niskiej półki bądź ze średniej półki. Wbijacie kod motokuncik i otrzymujecie dwadzieścia pięć złotych rabatu na komplet opon. Może niewiele, ale zawsze coś. Historia zaczęła się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Krzysztof y, umówił się do naszego warsztatu na wymianę silnika, ponieważ samochód miał bardzo poważny wypadek, y, do tego stopnia, że łapa silnika weszła w blok silnika i uszkodziła po prostu silnik, silnik do wymiany. Tak więc zakupił taki silnik i od razu chcę Wam powiedzieć, że w dwa tysiące dwunastym roku silnik N pięćdziesiąt dwa trzylitrowy kosztował piętnaście tysięcy złotych. To było <laughs> naprawdę bardzo dużo. No, na tej chwilę się płaci za używane silniki tego typu, także jeśli cofniemy się dwanaście lat temu, to piętnaście tysięcy to było bardzo dużo. W każdym razie samochód przyjechał do naszego warsztatu po naprawie blacharskiej z uszkodzonym silnikiem. Przyjechał również silnik drugi, wymieniliśmy silnik, ogarnęliśmy elektrykę, ogarnęliśmy napinacze, airbagi, tego typu rzeczy. W międzyczasie też zamówiliśmy nowy junction box, bo nie działały lusterka. Auto udało się ogarnąć. Klient zapłacił, zadowolony. Zaprosił mnie do znajomych na Facebooku i zaczął wysyłać życzenia świąteczne, życzenia urodzinowe. Wysyłał nawet zdjęcia z, z wakacji, że pozdrawiam z wakacji i tak dalej, i tak dalej. Klient też miał kolegę, który miał taki sam samochód. Oni po prostu mieli wspólną firmę i mieli dwa takie same samochody. Tak więc yy, zaczęliśmy serwisować te samochody. Yy, oni zaczęli się spoufalać, czyli właśnie wysyłać tego typu rzeczy, żeby być takim klientem, kolegą. Od razu w tym miejscu chcę zaznaczyć, że przez te dwanaście lat ani razu nie spotkaliśmy się prywatnie. Nawet razem nie wypiliśmy kawy, ale oni byli, uwa- Sprawiali wrażenie, że są moimi kolegami, a to tylko po to, żeby móc właśnie zadzwonić w niedzielę, móc zadzwonić w sobotę, yy, dowiedzieć się czegoś więcej, żeby dostać zniżkę. To są właśnie te, tego typu znajomości. W każdym razie yy, no, całej historii nie będę Wam opowiadał, tylko zacznę od bardzo ważnej rzeczy, która przewinęła się w rozmowie, którą na koniec odcinka puszczę i, i, i dlatego najpierw muszę opowiedzieć, żebyście wiedzieli, yy, poznali sens rozmowy, yy, którą przeprowadziłem z klientem. A w międzyczasie jeszcze była reklamacja tarcz hamulcowych i oczywiście w sobotę bądź w piątek o osiemnastej piętnaście otrzymywałem wiadomości na Facebooku obszerne z opisem, z takimi żądaniami. Po prostu to była, rozmowa była tak prowadzona, no, która mnie denerwowała tak naprawdę. W każdym razie reklamacja tarcz hamulcowych została uznana. W międzyczasie ten kolega, który też u nas serwisował, sam się wyeliminował, ponieważ miał do mnie pretensje, że za dużo wziąłem któregoś razu za serwis auta. Przyjąłem go tak naprawdę z partyzanta, zrobiliśmy serwis olejowy i doliczyłem sto dwadzieścia złotych za usługę. No i kolega Krzysztofa się na nas pogniewał, ponieważ uznał, że po koleżeńsku powinniśmy wziąć tylko za olej i filtry, a już sto dwadzieścia złotych nie. No i klient się sam wyeliminował. Teraz wracając do Krzysztofa. Słuchajcie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku otrzymałem telefon od Krzysztofa. Adam, wiesz co, i to było w niedzielę. Adam, wiesz co, jestem na Mazurach, nie mogę uruchomić samochodu. Yy, czy masz numer do laweciarza? Może ty byś przyjechał swoją lawetą? No to <laughs> podałem po prostu numer telefonu do laweciarza. Yy, no i samochód przyjechał w poniedziałek, zrzucamy samochód, yy, laweciarz przychodzi do mnie. Adam, no chciałbym się rozliczyć. Ja mówię, jak to się rozliczyć? To yy, on nie zapłacił za tą lawetę? Nie, no powiedział, że ty zapłacisz, bo on nie miał przy sobie pieniędzy. No dobra, słuchajcie, stały klient, dobra relacja, yy, życzenia, te sprawy i tak dalej. Dobra, zapłaciłem za lawetę, wzięliśmy samochód na warsztat. Yy, Krzysztof poprosił jeszcze, żeby zrobić yy, przegląd, bo coś puka, stuka i tak dalej, i tak dalej. Zresztą mam wszystkie screeny i rozmowy i zdjęcia. Okazało się, że pękło ucho od y, rozrusznika, rozrusznik stanął lekko bokiem i nie był w stanie, w stanie uruchomić samochodu, tak więc wymieniliśmy rozrusznik, jakieś rurki separatora, bo do rozrusznika trzeba zdjąć kolektor y, ssący, y, drążki kierownicze, geometria, jakieś tam inne historie. W każdym razie y, naprawa opiewała na kwotę, już Wam mówię, na kwotę trzy tysiące czterysta czterdzieści złotych. I tutaj zaczęły się schody. Krzysztof zaczął wydzwaniać, że nie ma pieniędzy, że ma trudną sytuację finansową. Yy, Czy możemy się jakoś umówić, że on później zapłaci. Więc ja uznałem, żeby po prostu siebie chronić, żeby później, bo ja nawet nie wiem, gdzie ten człowiek mieszka tak naprawdę, a jest kolegą. W każdym razie wystawiłem mu fakturę przelewową i powiedziałem, jak będziesz miał pieniążki, to po prostu zapłacisz i tyle. On samochód zabrał, miał zapłacić tam w ciągu półtorej tygodnia, miesiąca, później wszystko się przedłużało, w międzyczasie wysyłał mi wiadomości na Messengerze, że bardzo przeprasza, że ma trudną sytuację i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i sytuacja była taka, że ja nawet o tym zapomniałem i nagle po piętnastu miesiącach Krzysztof wysyła wiadomość: Adam, czy mogę do ciebie przyjechać? No dobra, przyjechał, słuchajcie, rozliczył się. Od razu zrobiliśmy diagnostykę w samochodzie, bo tam miał jakiś problem z airbagiem, a jak wiadomo, auto było po dzwonie, więc tam tak naprawdę różne rzeczy mogą się zdarzyć. Problem jakiś tam był w airbagu z napinaczem, z jakąś poduszką i tak dalej, i tak dalej. Tak więc umówiliśmy go na naprawę. No i co? Przyjechał na naprawę, zamówił jeszcze lusterko, już teraz nie pamiętam, czy lusterko kierowcy, czy pasażera. Wszystko jest we wiadomościach tak naprawdę. No i dobra, i my zaczęliśmy walczyć z tym airbagiem. Okazało się, że problem jest jakiś grubszy. Więc skorzystaliśmy z usług naszego kolegi, raczej kolegi, elektronika takiego, który do nas przyjeżdża. I on przyjechał, coś tam porobił, coś tam porobił, airbag yy, zgasł, czyli jest sprawny. Wymieniliśmy też lusterko, które przyszło. Lusterko oczywiście przyszło w takim wielkim kartonie. Dla bezpieczeństwa w tym kartonie było bardzo dużo śmieci, żeby lusterko się nie uszkodziło. A że nie my zamawialiśmy, tylko właściciel pojazdu, więc te śmieci i ten karton włożyliśmy do bagażnika. Niech sobie pan po prostu z tym kartonem robi co chce. My nie będziemy jeszcze dodatkowo po prostu płacić za śmieci. Tym bardziej, że też tych śmieci jest od groma, bo wszystkie części przychodzą w kartonach, w jakichś foliach, tego typu rzeczach. No i wymieniliśmy lusterko, działa, airbag zgasł, no ale okazało się, że ten airbag po jakimś czasie znowu się zapalił. Auto było u nas w warsztacie, także się zapalił i powiedziałem Krzysztofowi, słuchaj, e, tak jak mówiłem, z tym airbagiem jednak sobie nie poradziliśmy i polecam firmę B M W Elektronika w Chrzanowie e, i chciałbym, żebyś tam samochód zaprowadził. No dobra, on odebrał samochód, zaprowadził auto do Chrzanowa, yy, wrócił sobie pociągiem do domu. No i okazało się, że ten nasz elektronik tam yy, namodził, wy, yy, wykasował jakieś softy, inne rzeczy i Krzysztof, Krzysztof ten elektronik w Chrzanowie musiał wszystko przywrócić i naprawa wyszła tysiąc złotych. Finalnie później tak naprawdę wyszła dwa tysiące złotych, ale nie mam tego potwierdzonego w wiadomościach na Messengerze. W każdym razie Krzysztof zapytał się, jak załatwimy tę sprawę. No to powiedziałem: Krzysztof, no po prostu zrobię Ci jakąś usługę, tak żeby być w porządku. Biorę na klatę połowę wartości tego rachunku, a ten rachunek był na kwotę dwa tysiące złotych. We wiadomościach jest tysiąc, ale tak jak mówię, ostatecznie to było dwa tysiące złotych, bo tam się okazały jakieś grubsze tematy, trzeba było na nowo coś wgrać i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, i Krzysztof przyjechał do nas po tej naprawie od, z elektroniki B M W. No i co? I my zrobiliśmy następujący serwis. Wymieniliśmy świece zapłonowe, wymieniliśmy tuleje wahacza, zrobiliśmy geometrię i wymieniliśmy akumulator. Tutaj też był jakiś tam mały problem, bo właściciel pojazdu miał akumulator osiemdziesiąt A H, a według wyposażenia auta powinien mieć siedemdziesiąt A H i taki był właśnie zakodowany. Okazało się, że on wymieniał sobie te akumulatory i je nawet nie kodował. Tak więc ja mówię: Krzysztof, zrobimy wszystko ze sztuką, tak jak powinno być. Włożę Ci akumulator warte siedemdziesiąt A H. Włożyliśmy, zakodowaliśmy. No i dobra, problem zniknął. Problem z akumulatorem, bo tam też wyświetlał się błąd. Z airbagiem wszystko w porządku. Okazało się tak naprawdę finalnie, że tam jakiś problem był właśnie elektryczny do tego stopnia, że w elektronice B M W musieli zdemontować fotel. Coś tam było skorodowane, jakieś przewody, jakieś inne historie, nieważne, nawet nie wnikam. Ważne, że temat się udał te, i, i wszystko zażegnane. Oczywiście te wszystkie jakieś tam wiadomości przez te dwanaście lat to bardzo często po prostu są przysyłane właśnie w sobotę, w niedzielę bądź w piątek po osiemnastej. No i tak było tym razem. Nie minęło prawie dwa lata, odzywa się Krzysztof i wysyła mi wiadomości. No i słuchajcie. Akumulator mi padł od początku zimy, pada od początku zimy, bo jest za mały i powinien być taki, jak miałem właśnie osiemdziesiąt pięć amperogodzin, na którym jeździłem sześć lat i było wszystko w porządku. Za chwilę ten, co włożyłeś, po dwóch latach będzie do wyrzucenia. Wtedy wymieniałeś mi w ramach poprawy innych uszkodzeń, ale powinieneś wymienić na właściwy. No słuchajcie, wymieniłem na właściwy, mam to potwierdzone. No i cały czas mi po prostu tłumaczy, tłumaczy. Ja już po prostu przestałem y, odpisywać mu w niedzielę, bo też po prostu irytowało mnie to bardzo. No ale dobra, przyjechałem do pracy w poniedziałek. Dobra, i tutaj w poniedziałek napisałem mu y, wiadomość. Załączam specyfikację wyposażenia Twojego auta i w ostatniej pozycji widnieje akumulator siedemdziesiąt A H, więc z naszej strony usługa została wykonana prawidłowo. Ponadto na Twój samochód są dwie akcje serwisowe, którą mo- które mogą powodować problemy z poborem prądu. Pozdrawiam.
No i on tutaj oczywiście wyciąga cały czas y, temat y, tego elektronika, który tak naprawdę wziąłem na klatę i, i no, partycypowałem w kosztach. Tak, oczywiście, tylko pamiętaj, że wgraliście z elektronikiem inny soft. A mój elektronik nie wgrał żadnego softu, tylko on wykasował jakieś rzeczy i elektronika B M W przywracała wszystko fabryczne. Dobra. Te akcje to właśnie sprawa z elektronikiem. Te akcje. Akcje serwisowe w B M W to są akcje serwisowe B M W, a nie akcje, które my sobie wymyślamy. Pamiętam od początku, tak i jak Daniel. I znowu porównuję swojego kolegę, że właśnie tak jak było wcześniej, że jemu hamulce po dwudziestu pięciu tysiącach zaczęły bić, a Danielowi nie. No i tam ta reklamacja z hamulcami też była uznana. No dobra. No i słuchajcie, w końcu ja się wkurzyłem, zadzwoniłem do niego i zobaczcie sobie, jak przebiegła rozmowa.
Cześć, Adam.
Akcja serwisowa to nie jest akcja z elektrykiem, tylko akcję masz normalnie w A S O. Masz pojechać na bezpłatną wymianę airbagu i jeszcze coś. To masz normalnie bezpłatnie w A S O do zrobienia.
Ale dlaczego?
Akumulator fabrycznie jest siedemdziesiąt A H, a Krzysztof, jeśli nawet ten mój elektronik coś tam zmienił, to Krzysztof przecież to przywrócił.
Ja ci powiem jedną rzecz.
A akumulator jak wymienialiśmy, to miałeś zakodowany siedemdziesiątkę, dlatego włożyliśmy siedemdziesiątkę.
Na początku mam...
No nie, ja ci nie mogę wrzucić innego. A, a to, że miałeś osiemdziesiąt pięć, to jest też źle, bo osiemdziesiątka piątka była źle ładowana. Jeżeli system ma wgrane i zakodowane siedemdziesiątkę, to nie możesz włożyć sobie osiemdziesiątki piątki, bo ten akumulator będzie niedoładowywany.
Ale... No dobrze, to powiedz mi. No to powiedz mi, dlaczego tamten działał siedem lat, a ten działa dwa lata i jest do wyrypania. osiemdziesiątka.
No to, no to trzeba go oddać na reklamację, no bo to ja nie widzę żadnego problemu. No.
Ale to nie jest, to nie jest mój akumulator, to jest to wtedy, jak trzeba oddać go na reklamację, to trzeba go oddać na reklamację. No przecież ja nie miałem nigdy problemu z akumulatorem, żeby mi po roku,
No powiem ci tak, ja przez pięćdziesiąt dwa lata też nie miałem problemów ze zdrowiem, a teraz mam. No i tak, taka jest historia, no chłopie.
no na banerze jeździłem sześć lat, a warta jest po prostu do dupy a, y, akumulatorem. I to, co kupowałem sam, to jednak się sprawdzało.
To kup sobie sam, a ten oddam na reklamację i jak uznają, to dostaniesz pieniądze i tyle, no.
Nie no, ja tak nie będę robił i tak jestem po tamtym. To sobie kupię nowy sam, Adam, nie ma problemu, bo akurat mnie stać na akumulator.
Znaczy to...
Tylko, tylko to nie jest moja wina, jest wsadzony akumulator, mija dwa lata, ja mam problemy z paleniem. To jest moja wina?
No ale przecież samochód też ma swoje lata. Sprawdzałeś, jakie jest ładowanie? Czy klema I B S jest sprawna?
Tak jest wszystko sprawne. Nic się nie dzieje.
No to akumulator przywieź, złożymy reklamację i tyle, no.
Moje auto ma osiemnaście lat, a twoje Porsche, a twoje Porsche ile ma lat?
No właśnie.
Które? Które?
No nie wiem, które. Bo mówisz tak, jakbym miał starego...
No, a słuchaj, ja ci nie zaglądam w kieszeń, co masz, a, a ty mi też nie zaglądaj.
Adam, e, przepraszam ciebie, Adam. Po pierwsze to nie fajnie jest, bo ty mi mówisz, że jakieś auto nie najważniejsze. No sorry, dla mnie jest ważne.
Jak ty mi w niedzielę wyskakujesz, mogłeś powiedzieć: Adam, coś mi się dzieje z akumulatorem, byś przyjechał i byśmy temat załatwili, a ty od razu do mnie z pyskiem, jak zawsze, no.
Przepraszam, i ja, Adam, przepraszam. Prze... Nie. Przepraszam, mam s***ny samochód i nic mi nie działa po twoim elektryku. Jeżeli jeszcze mi wpiłeś wtedy pudełko, żebym se śmieci był.
Samochód pojechał do elektryka, za którego ja zapłaciłem. Za to się rozliczyliśmy.
Przepraszam, zapłaciłem dwa tysiące
Ja ci nie wypominam tego, że dwa lata wisiałeś mi pieniądze za jak, jakąś lawetę.
bardzo, rozpierdoliłeś mi samochód, dwa tysiące złotych zapłaciłem więcej przez twojego elektryka.
Ale ja wziąłem w tym udział, partycypowałem w tych kosztach.
Nie partycypowałeś w niczym, jeździłem sam.
Jak nie partycypowałem, zostawiłeś samochód i, i ja ci ogarnąłem inne rzeczy.
Przepraszam. Ty akumulator i robiłeś zawieszenie, gdzie nie podkręcili śrubki.
Otrzymałeś ode mnie tysiąc złotych.
Adam, dogadałem się z tobą na akumulator, który miał działać. Po pierwsze,
No ale do mnie masz pretensje, że ten akumulator nie działa?
Adam, zmieniłeś się i ci odjęło trochę, okej?
A!
Pieniądze to nie wszystko, kochanie.
A!
Weź zejdź na ziemię, dobrze? Bo za bardzo celebrytą się zrobiłem.
A, no i co, przeszkadza ci to?
Nie, bo k***a już ci pieniążki tylko pachną.
A!
Rozumiesz? Weź się za robotę, k***a, bo po ostatnim montowaniu dalej jest s***ny tłumik, a tak go naprawialiście. Nie chcę ci się wypowiadać, dobra?
Jaki, tu, jaki tłumik ci naprawiałem?
Nie dyskutuj ze mną.
Jaki tu...
Weź się za jakość, a nie p***lisz głupoty, bo same pieniądze to nie wszystko. Okej? Na razie.
Cześć, do, do, nie do zobaczenia. Podczas tej rozmowy, którą słyszeliście, odniósł się jeszcze do jednej rzeczy, bo tak mnie bombardował w niedzielę wiadomościami, że mu w końcu napisałem coś takiego. Krzysztof, ochłoń, to tylko samochód, a ja nie jestem twoim wrogiem. wrogiem. Weź głęboki oddech i wrzuć na luz. Jest dużo więcej problemów niż jakiś akumulator. No i słuchajcie, i cała litania poszła. I ja mówię, dobra, koniec, kropka, nie rozmawiam z tobą. A po rozmowie poniedziałkowej, w związku z tym, że powiedział nie dyskutuj ze mną, wykasowałem yy, po prostu znajomości na wszystkich frontach. Instagram, Facebook, telefon i tak dalej. Nie chcę mieć z tym człowiekiem nic do czynienia. Dziękuję za uwagę.